Procesy boskiej ewolucji. Cały kosmos, materialny i duchowy, objawia się, trwa i w końcu rozprasza w wiecznej, niezmiennej, najwyższej rzeczywistości, którą jest czysta świadomość, nazwana Bogiem. Cała sfera rzeczy istniejących we wszechświecie to są tylko różne zorganizowane układy tej podstawowej zasady, do której ostatecznie wszystkie wracają. Wszelkie przewijające się we wszechświecie istnienia są wytworami zmieniających się układów czasoprzestrzeni. Nie mają one jednak stałej realności. Są iluzją w tym sensie, że ukrywają rzeczywistą wewnętrzną istotę Boga. Nauka zbliża się stopniowo do tego podstawowego pojęcia filozofii jogi. Zostało już odkryte i dowiedzione, że materia jest tylko skondensowaną postacią energii. W dążeniu do znalezienia najmniejszej i podstawowej cząstki elementarnej wszechświata nowoczesna nauka odkryła najpierw atom, a następnie jego komponenty – protony, elektrony i neutrony. Ostatnio zaś mówi się o wielu dalszych podstawowych składnikach atomu, takich jak pozytrony, mezony, neutrony, fotony. Nic nie wskazuje, aby tu miało się kończyć odkrycie w zakresie budowy atomu. Każdy następny krok w badaniach naukowych potwierdza coraz mniejszy stopień materialności składników atomu oraz większe ich podobieństwo do energii, a jednocześnie coraz mniejszy stopień ograniczenia przez czas i przestrzeń. Już teraz można się domyślać, że ostatecznym celem poszukiwań fizyki w tym zakresie będzie niewątpliwie czysta świadomość. Każda zmiana jest ruchem, polegającym na przemieszczaniu się układów energii w stosunku do siebie nawzajem. Czas mierzony na każdym poziomie istnienia jest po prostu porównywaniem zmian, a to, co nazywamy przestrzenią, to tylko porównywanie lub mierzenie wzajemnych stosunków pomiędzy stałymi, cyklicznie wirującymi układami energii, które postrzegamy jako różne kształty i formy występujące we wszechświecie. Zjawisko przejawiania się materii każdej postaci energii we wszechświecie jest jakby nieruchomym wirem nad kamieniem leżącym na dnie strumienia. Nigdy nie przepływa nad kamieniem ta sama woda, a jednak wir pozostaje stale ten sam, jako niezmienny warunek skłębienia się wody. Tak samo absolutne istnienie, czyli czysta świadomość, przesuwa się z nieskończoną prędkością przez każdą formę istniejącą we wszechświecie, a te formy materii, energii lub inne są jedynie widomymi fragmentami jednolitego strumienia czystej świadomości. Bóg jako czysta świadomość, suma wszystkiego istnienia, przyczyna wszelkiego stworzenia, wieczna, niezmienna zasada wewnętrzna, doznaje każdego zjawiska we wszechświecie, rejestruje każdy układ wibracji, każdy kształt i każdy ruch.
Jeżeli zaś ten ruch przebiega przez wszystkie kształty i zjawiska z nieskończoną prędkością, ich istnienie przekazywane jest nieustannie całemu wszechświatowi jednocześnie. Cała energia wszechświata jest stale obecna we wszystkich nieskończenie małych punktach przestrzeni i przechodzi przez nie w czasie nieskończenie krótkim. Każda cząstka czystej świadomości promieniuje i wchłania promieniowanie ze wszystkich innych cząstek. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość istnieją stale w chwili obecnej. Na poziomie czystej świadomości cały wszechświat może być oglądany jednocześnie z każdego miejsca przestrzeni. Im wyższa i subtelniejsza skala wibracji na jakimkolwiek poziomie istnienia, tym jest trwalsza i mniejszym podlega zmianom. W procesie ewolucji treść czystej egzystencji zostaje wyprowadzona ze stanu prostej, jednorodnej wibracji i zmierza do nieskończonego bogactwa form energii istniejących na wszystkich niższych poziomach istnienia. Pierwszą fazą ewolucji jest zstąpienie ducha w materię, a druga faza to powtórne wzniesienie się ducha materii już zorganizowanej. Celem tej fazy ewolucji jest rozwój istot inteligentnych, świadomych siebie, przez które czysta świadomość może oddziaływać bezpośrednio i przejawiać swoją wolę na każdym poziomie istnienia. Jedną z takich istot jest człowiek. Proces ludzkiej ewolucji zmierza do uniwersalizmu, to znaczy stanu, w którym ludzie osiągają świadomość jednoczącą ich ze świadomością kosmiczną, a indywidualizm to etap wiodący do uniwersalizmu. Dokonywanie się procesu ewolucji ludzkiej zakłada swobodne różnicowanie się indywidualności. Aby uzyskać poziom istoty wewnętrznie skoordynowanej i niezależnej, aby stać się indywidualnością samookreślającą i samopotwierdzającą, trzeba najpierw przejść takie stadium rozwojowe, w którym osiąga się zdolność identyfikacji z własnym ja. Dopiero taka istota będzie mogła realizować swoją jedność ze świadomością kosmiczną i działać jako jej doskonały instrument. To właśnie świadomość własnej odrębności i odmienności każdej osoby ludzkiej, uzyskana w toku długiej ewolucji, jednoczy ją w końcu z całym istnieniem. Uniwersalizm bowiem nie jest tym samym co zatonięcie w bezkształtnej anonimowości i biernym przystosowaniu. Szara nijakość charakteryzuje tylko niższe poziomy istnienia, podczas gdy jedność z Bogiem to przeżywanie siebie jako niepowtarzalnego we wszystkim i wszystkiego w jedności.
W procesie ewolucji organizmów jednocześnie z materią rozwija się wolna wola. Rozwój wolnej woli dokonuje się pod wpływem działania karmicznej odpowiedzialności, która wiąże się nierozerwalnie z istnieniem wolnej woli. Umożliwia ona wprawdzie swobodny wybór, ale możliwość dokonania wyboru właściwego na obecnym poziomie ludzkiego rozwoju jest ograniczona wąskim zakresem osobniczej pamięci i ubogim zasobem wiedzy. Wykorzystanie wolnej woli, najbardziej trafne i celowe oraz dokonywanie wyboru możliwie najlepszego uzyskuje się tylko przez zjednoczenie z wszystko wiedzącą, czystą świadomością. Jedynie ten kontakt umożliwia branie pod uwagę wszystkich ewentualności wyboru, włącza pod rozwagę całą wielość i różnorodność czynników pośrednich, warunkujących daną sytuację i wszystkie możliwe przyszłe jej następstwa. Aby wypełnić nasze przeznaczenie i stać się doskonałym boskim instrumentem, musimy być zarówno uczestnikami, jak i obserwatorami tego procesu przemian ewolucji, jaki dokonuje się na wszystkich jej poziomach. Trzeba przezwyciężyć złudzenie spowodowane utożsamianiem siebie z zewnętrznymi przejawami świata fizycznego, z ciałem, zmysłami, emocjami i umysłem. Wszystkie one są zjawiskami nietrwałymi i względnymi, obiektem przemijania i cierpienia. Jednocząc się z najwyższą świadomością, tracimy poczucie własnej odrębnej tożsamości i pojmujemy, że jedyna rzeczywista tożsamość jest tożsamością z Bogiem. Jednocześnie z tym zrozumieniem przychodzi wiedza, że cały wszechświat jest naszą jaźnią i że nasza jaźń osobowa jest jednocześnie jaźnią wszystkich innych istot, ponieważ wszyscy są zjednoczeni w jaźni najwyższej. Wraz z ujawnieniem się w nas tej wiedzy ustaje skłonność do nienawiści czy złej woli w stosunku do kogokolwiek innego. Jej miejsce zajmuje miłość i współczucie. Zło jest takim sposobem manifestowania energii, który nie uwzględnia znaczenia, jakie ma ono dla całego środowiska. Gdy jakaś część organizmu ludzkiego, narodowego lub tego, jakim jest ludzkość, przywłaszcza sobie zasady tego organizmu wyłącznie dla własnego wyniesienia, bez uwzględniania potrzeb i pożytku całego organizmu, do którego należy, to właśnie jest zło. Cokolwiek wyłamuje się z powszechnej harmonii, niszczy nieuchronnie również i samo siebie, ponieważ dokonuje destrukcji tego, od czego samo jest uzależnione, a wtedy nie może przeciwstawić się naciskom wibracji reszty otoczenia.
Ale i to, co wydaje się złem, pomyłką, zakłóceniem, jest nim tylko pozornie i doraźnie. W rzeczywistości wszystko jest częścią boskiego planu ewolucji, bo uczy nas wszystko, nawet błędy. Złe czyny też służą pożytecznemu celowi uczenia się za pośrednictwem prawa karmy, a karma to po prostu prawo przyczyny i skutku. To, co posiałeś, to sam będziesz zbierał. Karmę można ująć w terminach trzeciego prawa Newtona. Każde działanie musi spotkać się z równą i przeciwstawną reakcją. My stale tworzymy sami siebie naszymi własnymi myślami, słowami i czynami. Wykonując każdą czynność fizyczną, uczuciową czy też umysłową, posługujemy się naszymi zdolnościami, czerpiemy z zasobów energii cielesnej, uczuciowej i umysłowej. Efekt tego działania dla naszego umysłu, uczucia i ciała jest tego samego rodzaju i na takim samym poziomie jak skutek naszej działalności w otoczeniu zewnętrznym. To, co robimy dla innych, robimy w sposób nieuchronny również dla siebie. W ten sposób, przez nieuniknione doznawanie konsekwencji własnych zachowań, uzyskujemy podstawową naukę o tym, jakie postępowania pozostają w harmonii z powszechnym prawem kosmicznym i dzięki temu prowadzą do szczęścia, a które są samolubne, złe i destruktywne, i dlatego prowadzą do cierpienia. Mimo że w ogólnym planie ewolucyjnym zło odgrywa swoją pozytywną rolę, to z punktu widzenia każdej rozwijającej się istoty ludzkiej czyny złe są na tyle niepożądane, że wiodą do doskonałości wolniej niż czyny prawe, które proces ewolucji znacznie przyspieszają. Tylko przez doskonalenie się w harmonii ze wszystkim można doznawać jedności z czystą świadomością i czerpać stamtąd twórcze inspiracje. W tym kosmicznym procesie boskiej ewolucji nie możemy odmówić naszego udziału. Nie mamy wyboru doskonalić się czy nie doskonalić, uczyć się czy nie uczyć. Możemy jednak wybrać drogę doskonalenia przez podporządkowanie się żądaniom naszej własnej wewnętrznej świadomości, która jest obecnością Boga w nas, albo uczyć się na własnych błędach przez płacenie długów prawa karmicznego w nieskończonej liczbie pełnych udręki wcieleń. Cierpienie jest kontrolnym systemem bezpieczeństwa, za pośrednictwem którego ewolucja ostrzega każdy organizm, że wykroczył poza linię boskich celów ewolucyjnych. Dzięki rozumnemu pojmowaniu procesu ewolucji uczymy się działać w pełnej harmonii z rytmem kosmosu i ze wszystkimi siłami swojego otoczenia. Tylko wtedy cierpienie ustaje.
W stanie harmonii wszystko łączy się ze sobą konstruktywnie, w sposób sprzyjający ewolucji wszystkiego innego. Zasada życia duchowego nie pomija nikogo ani niczego. Wola człowieka oświeconego jest identyczna z wolą Boga i wtedy człowiek sam staje się wyrazicielem woli kosmicznej. Proces ewolucji nie dokonuje się po prostej linii rozwoju, lecz po linii spiralnej. Wyższe formy energii ewoluują szybciej, ponieważ skala ich wibracji jest bardziej dynamiczna. Im wyższy stopień rozwoju, tym krótszy okres trwania każdego następnego etapu. W miarę postępu tempo ewolucji wzrasta. Zbawienie, czyli doskonałość i uczestniczenie w harmonii, przewidziane jest dla każdej istoty. Każda istota otrzymuje wszystko, czego jej potrzeba, aby w bliższej lub dalszej przyszłości mogła utożsamić się z boskością. Jeżeli teraz człowiek jest jeszcze istotą niedoskonałą, to istotą nieskończoną jest zawsze. W pełnym procesie ewolucyjnym wszyscy staną się doskonali. Wiedza o tym nie powinna jednak powodować bierności i poddania się losowi, bo na ludzkim poziomie rozwoju ewolucyjnego każdy z nas jest odpowiedzialny za to, aby rozumnie i świadomie ująć w swoje ręce sprawę przyspieszenia rozwoju, nie tylko własnego, ale również wszystkich istot pozostających jeszcze na poziomie ciała eterycznego i ciała astralnego, a więc za los całej planety. Dalsza ewolucja królestwa mineralnego, roślinnego i zwierzęcego zależy od wyższego rozwoju człowieka i jest z nim nierozerwalnie sprzęgnięta. Dotychczas jednak człowiek tego zadania nie podjął, a jego stosunek do tych młodszych braci nie tylko nie wykazuje żadnych znamion troskliwej opiekuńczości, lecz odwrotnie, pełen jest pasji niszczenia, niesłychanego okrucieństwa i zimnej bezwzględności. Przewaga niskich wibracji u większości ludzi zamieszkujących obecnie naszą planetę grozi jej totalną katastrofą, po której cały, miliardy lat trwający proces ewolucyjny będzie musiał zacząć się od nowa. Istnieje obecnie pilna potrzeba dopełnienia aktualnego stanu procesu ewolucyjnego. Wszystkie odczuwane, dotkliwe potrzeby, braki i niedostatki życia na Ziemi wskazują, jak wiele jest jeszcze pracy do wykonania, ale największa potrzeba jest jednocześnie największą obietnicą.